Prawo numer siedem. Zmuszaj innych do działania, nie dając im wyboru. To prawo mówi o tym, jak subtelnie wpływać na innych, by podejmowali decyzje, które są zgodne z twoimi celami, a oni sami myśleli, że to ich własna inicjatywa. Manipulacja władzą opiera się na zdolności do sterowania sytuacjami i ludźmi w taki sposób, by nie byli świadomi, że to ty trzymasz kontrolę. Pomyśl o Napoleonie, który potrafił zmusić swoich dowódców do podejmowania działań w jego imieniu, mimo że wydawali się mieć pełną swobodę wyboru, albo o współczesnych liderach, którzy za pomocą mediów i sugestii wpływają na zachowania milionów ludzi, przekonując ich, że to oni sami dokonali wyboru. Ale jak to osiągnąć? Właśnie poprzez tworzenie sytuacji, w których inne osoby czują, że ich decyzja jest wynikiem ich własnej woli, podczas gdy tak naprawdę ty je do tej decyzji popchnąłeś. Pamiętaj, kontrola nie zawsze oznacza bezpośrednią siłę. Czasami to subtelna manipulacja, która pozwala ci osiągnąć swoje cele, nie mając wrażenia, że używasz władzy.